Jakie maciupkie!
Mam ogromny sentyment do tego mieszkania, bo to jest po,
Po tacie.
po moim tatusiu. To moja matka biologiczna niestety, nie wiem czy jest, czy była, na pewno była alkoholiczką i no tutaj mnie też biła, zostawiała, więc ciężkie przeżycia mam z tym mieszkaniem.
Tutaj wisi coś takiego, jak się wchodzi. Tu jest smutno po prostu. Tu jest smutno.
Miałam oczywiście blokadę, żeby tutaj w ogóle wejść i te wszystkie bardzo złe wspomnienia dla mnie, które były. Jak tu nieraz wchodziłam, to czułam na przykład na plecach uderzenia mojej biologicznej matki, czy ten strach, że znowu zostanę sama.
Widziałaś tych ludzi dzisiaj? Wiesz, jak to jest?
Tak, mam przyjaciół wspaniałych.
A ja bym chciała sprawić, żeby to było mieszkanie, w którym będą się dziać już tylko dobre rzeczy.
Bardzo dziękuję.
To mieszkanie jest w bardzo złym stanie. Wszystko się sypie. Na podłodze jest wykładzina P C V, nie wiemy, co jest pod nią. Meble są bardzo stare. Kuchnia to tak naprawdę korytarz. Szafka rozpadająca się, kuchenka, która czasy świetności ma za sobą bardzo dawno temu. Popękane ściany, tłuste. Łazienka jest dosyć duża, jeśli chodzi o proporcje do całego mieszkania, no ale oczywiście, że tam nie ma niczego, no nie ma miejsca do przechowywania. To są stare kafle. No słuchajcie, jeżeli nie dba się o mieszkanie przez dwadzieścia lat, jeszcze o mieszkanie, w którym była melina po prostu, no to ono nie ma szans na to, żeby jakkolwiek wyglądać.